Błahaha, no zajebista akcja. Ten skok na Biedronkę to był dobry pomysł. Może następnym razem zrabujemy warzywniak. Ty mi tu nie pierdol, tylko pomóż wnieść to na górę. A co my właściwie zajebaliśmy? W promocji była zmywarko zamrażalka, ale te nuby nawet na nią nie patrzyły. A co my tu mamy? No przecież to moja prenumerata Bravo Down. Nie przeżywaj jak żaba okres, tylko wnosimy to zanim psy przyjadą. No faktycznie będziemy mieli przejebane. Tylko oni dzwonili po rumenów, jak my już jechaliśmy twoją suprą. Spoks, ale ty ciągniesz, bo w tym jesteś najlepszy, hyhy. Weź, bo jak ci zaraz wyjebie z fronta, to wylecisz na trzepak. Tobie chyba czołg na ryju zrywa zrobił, dlatego nosisz tę czapeczkę. Nie wkurwiaj mnie, bo przez ciebie się zmęczyłem. No to zrzuć na luz i jedziemy dalej. No zajebiście jest coś o nubach Z T. Poka poka to i ja się pośmieję. No i kurwa patrz co robisz, rumuński balasie. Nie mogę zrozumieć, jak cię starzy jechali, że ty wszystko zjebiesz. Spierdalaj i lecimy od nowa szmato. Szmatę to ty masz na ryju cieciu. Tutaj trzeba odwalić coś z małysza, a nie jebać się do rana. Nie wepchniesz tak tego debilu. Tutaj potrzeba mojego rajdowego wózka dziecięcego z bazaru. Wskakuj, to cię trochę powożę dla szpanu. Prędzej mnie starzy do cyrku sprzedadzą. Oho, właśnie ruskie przyjechały. Pewnie to po ciebie. Zamknij mordy cwelu i jedziemy na skocznię. Kurwa, ale to ciężkie, czy to na pewno była ta zmywarka, a może najebali tam cegieł? W sumie też dobrze chałupę buduje. Chyba apartamenty pod mostem. Chuj, tak tego nie wniesiemy. Zamiast wpierdalać smalec mógłbyś pójść do Pudziana, a tak to możesz się przed użulami chwalić. Trzeba wziąć większy rozpęd. No to kurwa mamy backflipa, takie stanty to w skateparku możesz odpierdalać. Fajna jazda, lecim jeszcze raz. Ciebie chyba pojebało. Tu trzeba odpowiedniego tuningu, aby ten shit mógł odpowiednio funkcjonować, trzeba zajebać Hanawaldowi narty. Dobrze, że wyjechał na zawody, ale pała nart zapomniała. Błehehe, ładnie masz, jak ci Hanawald nad głową mieszka. Ta, gdyby nie te co nocne imprezy, to mógłbym jakoś wyżyć. A co aż tak strasznie? O drugiej w nocy nad ranem psy jadą do mnie z mordą, że hałasuje, a ten chuj się tylko śmieje. No to dosyć pierdolenia i przebijaj te grenlandzkie gwoździe, dzięki czemu będziemy mieli skuter śnieżny. Teraz wystarczy tylko zabezpieczyć worek sami i pakujemy się na chaos. Do tego potrzeba jeszcze parę, a nie pierdolenia. No to jedziesz się, spierdalaj suko, bo cię przepchamy moim openem. Ciebie chyba starzy wyłowili z reaktora w Czarnobylu, że taki pojebany jesteś. Przynajmniej mnie z procy nie karmili. Błahaha, a jednak skoczyłeś do wózeczka bobasku. Przynajmniej będę miał fajnego stanta. No to jedziemy z tym koksem. Uważaj cioto, o kurwa, ale zajebiste bobsleje.
Ty debilu, to jest pralka atomowa, a nie zmywarko-zamrażalka, przynajmniej nam Bin Laden nie podskoczy. A tutaj masz swoje brawo down. Jest tutaj o takim nubie, co go zajebali apteczką, o kurwa to przecież ja, błahaha, ja to w wojsku dupa, teraz bijamy się do domu. Kurwa, ale zajebiście, powinniśmy częściej robić wypady na miasto. Pierdolę taką robotę na rynku, przewalam warzywa za piątaka na godzinę i mistyka. Ty się zajebiesz przy tej pracy. Nie myślałeś o jakiejś przyszłościowszej pracy? Na przykład Alfonsa? A przeruchał cię jeleń? Ciebie żule ostro jadą w parku, więc nie płacz dziecko i podpinajmy tą pralkę, bo chcę w końcu zrobić pranie. Do tego potrzeba wtrysku bizmutanu uranu i najlepiej kanister spirytusu Z i O P. Tego akurat mam w chuj w piwnicy, więc możemy półbalić na wstępie. Przynajmniej raz coś dobrego wymyśliłeś. No to wypierdalaj na górę do piwnicy albo wyjebie ci ze sztachety. Okej, już lecę, tylko nie machaj tak tym fallusem, bo możesz komuś zrobić dzieci. Zajebie Hana jak wróci, albo spuszczę mu suporta na ryj. No i dobra, czas się wziąć do roboty, kto się co dzień opierdala nie należy się dmuchana lala. Kurwa, ale wyjebany zlew ma nawet subwoofer, trza więc gdzieś to przypiąć. W instrukcji napisali, że jak nie potrafisz, to żebyś wpisał w Google jestem downem i nie umiem podpinać pralki. Ciebie to można co najwyżej zapinać w twój rów. Nie pierdol tylko tu chodź mi pomóż, a nie się podniecasz moją głupotą. Ty ziomuś z tą gazetką, jest coś nie tak. Nic dziwnego jak na nią spuchę waliłeś. Nie o to chodzi, sukinsynu. Zresztą nieważne, czas nastawić kota na wirowanie. Ty podepniesz wężyk od zraszacza, a ja przyniosę wiadro prądu. Tyle jeszcze tych szmat do wyprania. Choć Bałtyk to dobry wybielacz, to nie chce mi się dwieście kilosów zapierdalać. O kurwa, już wiem, ten znaczek to amulet zagłady. Redaktorzy tego pisemka chcieli se zrobić jaja i myśleli, że nikt go nie użyje, ale nie wiedzieli, że jest ktoś taki jak ja. Ta, zjeb na maksa, zsili gałę pedrasto. Dobra, wiebie trzy kilo dosi i będzie gitara. Chodź tu zara, bo przyjdzie twoja stara. Już lecę bałwanie i wsadzę ci ten kosz na banie. Uspokój tą japę i spójrz. Na Bałutach dostaniemy za to Maybacha i ze trzy pałace. Chyba w Uzbekistanie. Ja nie pierdolę, tylko dobrze gram swoją rolę. Weź ty mi tu nie freestyluj, bo po tym spirycie łeb mnie napierdala, a ty mnie tu jeszcze wkurwiasz. No dobra, ale przynajmniej możemy zaszpanować nową bronią zjebologiczną. Dobra, to patrz na to. Oto deska z trumny Drakuli. Jakiś dzieciak bawił się nim na sylwka i się upił na śmierć komandosem. Błahaha, komandosa to ja w przedszkolu do kanapek brałem. Dobra, ale wypadałoby to jakoś oszlifować. No i kurwa, coś ty zrobił, teraz mamy przejebane. Kurwa, ale ty masz patologię w rodzinie. Nic dziwnego, że burmistrz ufundował nowy posterunek przy twojej chałupie. Ta, ale to nuby, bo oni dalej nie wiedzą, że mamy tą pralkę. No fakt.
No to dupa, skoro straciliśmy nasze majbachy, wypadałoby zrobić porządek z innymi amuletami. O, znalazł się i mój amulet na potencję, ale ciebie ojebali, do tego wystarczy ostatnio reklamowana Viagra w płynie, a ty buliłeś swoje oszczędności na ten chłam z krakersów. Nie pierdol, tylko przynieś więcej. Trzeba zrobić seta i wystawić na Allegro. Tylko psychopaci i napaleńcy będą zdolni to kupić. No i właśnie o to chodzi. Nie wiedzą, co kupują, byle gwiazdki nabijać. A to kurwa co jest? Zeszczałeś się w chwili podniecenia. Zamknij dupę i patrz, co się dzieje, skurwielu. To nasz odwirowany kot. Kurwa, on miał chyba wodogłowie. E, to nic strasznego, tylko reaktor wyjebało. A co z naszym koteczkiem? Napierdala jak na jakiejś karuzeli w Luna Parku. Przyjebie tu masę mojego kału i szkolnej plasteliny i będzie trzymać jak ty mojego pisiora w toalecie. Spierdalaj małpą, pały lizać lachociągu z Arabii Saudyjskiej. A teraz chodź do mnie, syneczku, i kontynuujemy robić naszego seta. Spierdalaj pedofilu. Syneczków to ty masz tam w swoim warzywniaku i ostro ich jedziesz w keks. Ty chuju, chałupę mi zalewa, a ty mi tu o swoich amulecikach pieprzysz. To na cholerę żeś kleił tą rurę swoim gównem. No to teraz masz tu basen, tylko patrzeć jak te gnoje z osiedla się wbiją na pływalnię. Spójrz, ale zjebałeś. Stara jak cię rodziła, to upadłeś mordą na posadzkę. Przynajmniej reaktor nie robił mi za kołyskę. Kurwa, co ten kocur jadł na obiad? Tylko pedigree pał z dodatkiem shitów z rynny. No to ładnie ma jak wpieprza psie żarcie. Nic dziwnego, na policji go znalazłem, ale on był wyjebany. Miał nawet metkę. Poczekaj, to z jego ryja może zrobię sobie czapkę. No to zobaczmy, co jeszcze z niego zostało. Ty, to był chyba kot szpiegowski, miał w dupie list do Pentagonu. Błahaha, następny amulet zjebanego ryja. To coś, czego od dawna potrzebowałem. No to ładnie masz, albo cię F szesnaście jebnął. Ty mi tu nie pierdol, tylko wystawmy już naszą aukcję, bo nie lubię długo trzymać trefnego towaru. Nice one, zaraz się odpali mój wyjebany komp z dwoma monitorami do gry przez LAN, ale on jest pojebany, to ja nie wnikam. Zajebiście, ta pralka służy do krakowania amuletów. A co ty żeś myślał? To nie jest zwykła pralka atomowa, to pralka atomowa Chiquita. No dobra, to zapakuj wszystkie listy i gazetki Bravo Down i będziemy niepokonani. W takim razie nastawię na atomową zagładę i poczekamy na efekt. Najwyżej nas wyjebie w kosmos. Ach, jak ja uwielbiam tą czarnobylską technologię. Błahaha, ale jest zajebiście, to szczegół, że mamy teraz uranowy prysznic. Liczą się nasze amulety i te pięć lat życia. Kurwa, zostaje jeszcze kwestia mojego mieszkania. Chuj z nim, jutro wybierzemy się do budowlanego i zbudujemy ten dom pod mostem. Myślę, że ciebie to czasem starzy wrzucają do mikrofalówki i wzajemnie ty kutasie. Ty dorzuć tam jeszcze drożdży, to będzie niezły stand. Z chęcią ciebie bym tam wrzucił, debilu. No to kurwa, chodźmy teraz zarzucić jakiś koks.